Magoliska, z tej strony Kiku elo, dzisiaj mamy pojedynek. Z kim dzisiaj mamy pojedynek? Haha. Dzisiaj mamy pojedynek z, z Whittym i z naszą zakonnicą, tak. Zostawcie suba, lajka, tak. Jak coś, to będzie z tego premiera jutro. Tak, jak, jak, jak zrobię, jak nic, nic nie popieprzę. Oto dzisiaj gramy w moda Whitty V Zakonnica. O, i dzisiaj mamy Whitty kontra Zakonnica, ale dzisiaj cały trzeba przejść, bo nie wiem dlaczego tak całość, ale dzisiaj całość przejdziemy. To Zakonnicę, tak. Ale będą cięcie jak coś. Czekajcie, to wyłączę. D, E, U. O, no i mamy naszą zakonnicę, tak, mamy. Mamy naszą zakonnicę. Przepraszam głos Whittiego. Jak coś, to nie zwracajcie na głos boyfrienda, bo może to tak trochę. Ale kozacki, ale kozacki się tutaj Whittiego. Ja, o, o. I, E, A, O, O, O. Ale coś to, to, to będzie wygląda, ja nagrywam o czternastej czterdzieści siedem w piątek, trzydziestego, a wy obejrzycie to jutro o dziesiątej. Premierę. Okej, dajemy. Ale ona fajnie ten. Ej, to jest jak, jaka Nokia. Nokia. Wiecie, że wiecie, ludziska, taka, taka ciekawostka. To trochę z Minecrafta, że Nokia jest, że Petrok stworzył z Nokii. E, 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 du, R, C, E, U. Okej. Okej, zaraz się widzimy się przy drugiej piosence. Okej, już jestem przy drugiej piosence Zakonnicy. I tutaj od... O Jezu! Ona się odpaliła tutaj? Ale wiem, jak... Ja miałem nagrać, bo miałem mało pamięci, to musiałem, że musiałem to skasować niestety. Ale jak nagrywałem, czy nie, to ta zakonnica się nie ruszała w modzie. Miejsc. Tak. O kurde.
Kurde. No nie, Luiska, bo ja, jak mi się uda z, z tą premierą, bo jest jakby taka funkcja premiera dodali na, na YouTubie i tam mogę robić sobie premiery po prostu. Nie będę premiery, jakby tak w piątki będę robił premiery. Premiery mogą być w piątki. Yy, będę robił tak i w sobotę będę to stawiał. Nie wiem, w sobotę będę to stawiał. Te premiery o dziesiątej. No jak będę szkoła, nie, jak będzie szkoła, to jeszcze nie wiem. Nie, różne będą premiery w piątek. Kurde, trochę zmisowałem, ale trudno. Ale kurde, ale coś wam powiem. Ciekawa rzecz o tej zakonnicy, że zakonnica została usunięta niestety. To, no, na, u razie na kanale było wszystko wiadomo. No bo niestety ona, ona już jest usunięta, ale jak coś, to możecie sobie wbić F N F Android, przesunąć w dół. No i można to sobie zagrać w tym zakonnicy, można sobie zagrać, ale szkoda, że tej zakonnicy jest trochę, już nie ma, jak się pisałem zakonnica F N F, to też nie było nic. A Twitter zniszczył Woody'ego. Okej, zaraz się widzimy. Tak, ludzie, czekaliście na to. Ja nadal czekałem. Głos będzie tego u YouTube'a. O kurde, ale ciężko. Nie, ja, co? Głos Woody'ego mamy. A, to byłoby tak by... <laughs> Jest! Jest pojedynek pomiędzy dwoma. No niestety, Witty został y, pociskami. Dwa mody są po poszkodowane. Widzicie? Dwa mody są poszkodowane. Yy, słyszałem, że Twitter, yy, przez, tylko, yy, Twitter, yy, przez Twittera yy, usunęli Woody'ego, przez Zakonnicę usunęli też Twitter. Nie wiem, nie wiem, dlaczego usunęli Zakonnicę. Że jakby nie wiem, bo słyszałem, że jakiś żarcik na Play czy coś. Tam parim, pam, parim, pam, sem, pam, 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 parim. Jak coś, to jutro i będzie intra. Kurde, ale, ale to jest kozackie. Teraz, ale to jest kozackie pojedynek pomiędzy Rufem i... Bam, bam, bim, bam. To jest bardzo kozackie, że to, to jest kozackie ten połączenie na pojedynek. Ale dziwne, dlaczego są tak strzałki. Pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam. Pim, pam, pim, pam. Jak coś, to jutro dziesiąta premiera tego, bo wygląda raz. Znaczy, ja teraz to nagrywam trzydziestego, a jutro będzie wtedy pierwszego, nie wiem, czy to trzydziesty pierwszy. Sprawdzę na kalendarzu, będę stawiał tę premierę.
Ja, ja, ja tu, ja tutaj, tu, ja tutaj twórcę, ja, ja tutaj twórcę, ja, ja tutaj twórcę szanuję yy, za takiego modzika. Że tak zrobili, tak, ja pierdzielę. Ale to jest kozacki mod dla mnie. Okej, teraz się widzimy. Okej, my już, my już jesteśmy, ale ciekawe, kurczę, czy będzie głos Whittiego. Tak, ciekawe to jest. Przepraszam, takie piski już mam. Ja już tak chcę piść, bo ja lubię. Ciekawe, czy będzie głos Whittiego. Ocenia piosenkę Zakonnicy. Proszę głos Whittiego, proszę. Ja się by... To, to był głos Whittiego. Niestety nie ma, ale... Ale cały przejdziemy już, bo fajna piosenka. Szkoda, że usunęli tego moda. Żałuję, Selever był lepszy. Szkoda, bo mieli, mieli jeszcze tą siostrę pokazać yy, do F N F-a, tak. Teraz jestem, ale to jest takie... To jest kozackie. Nie, po co twórcy usunęli tego moda, jak to było kozackie? Baby, ba, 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 by. Okej. Kurde, nie. Nie wiem, czy przez, prze, przed tą premierę będzie duże, jakby trochę dużo subów, bo ja mam dwa trzydzieści dwa, jak to być jest po prostu... O, ej, to jest kozacki ten beat. Ale, ale, ale ludziska, yy, napisz, yy, napiszcie w komentarzu, kogo wolicie yy, z modów, tak? Kogo wolicie z innych modów.
Wiecie, nie, nie, jak, nie wiem, czy przy- jakby to też naprawdę na czacie, że to strip, zakonnica, to nie wiem. Okej, ja nie mogę, ale to jest kozackie, naprawdę. Ja jeszcze zak- jak zakonnicę usunęli, to nie miałem wstawić to zakonnicą, ale jak przyszedł ten film od Meraza, to już nie chciałem wstawiać, chciałem y, być w żalu zakonnicy, tak, w żałobie w zakonnicy, że oni ją usunęli, usunęli, przepraszam, u- usunęli. Tak, nie wiem, trochę wiarę nie mówię, ale wiecie, o chodzi z tym. Bo tylko usu usunął Twitter. Okej, dziękuję za oglądanie. Tak. Tak. Nice suba, lajka i elo.